Siemaneczko, z tej strony Anmael, a to jest kolejny odcinek z ekipowego grania w P U B G. Zapraszam do oglądania.
Na tym dachu nie uda mi się. O.
Jest gita.
Już powiedziałeś na bociki?
Tak. Ej, kurwa, zablokowane. Dobra. To mam S L R-a przy sobie póki co dla ciebie.
I czternaście. Trójeczka tam jest. Na kontenerach.
Mhm. I oni wiedzą, że my tu jesteśmy.
Robisz tak.
W razie czego mam tactical stocka na wymianę.
Mhm. Ja mam tak.
O.
To ja wezmę tacticala jakby co.
Dwa jakby co. Jak tam kurwa,
Jezu. Szóstkę mam dla kogoś.
Wezmę. S L R ci wezmę, czy nie?
Ma... E, mam Dragonowa.
Dobra, strefa niedaleko.
To jest. Już do komuś?
Dildo wezmę.
Profesor, a użyłem tego nie.
Berrero mam. Chodź tu. O, ty jesteś...
Tylko nie mają dać? Chciałeś? Dildo?
Tak.
Zamknij to być.
A po co mi dziewiątki?
Nie wiem, masz.
Tak to widział, to mi kurwa przyjął, bo pierdolę.
Mi czternaście jest zaznaczone.
Tak?
No.
Nikt nic nie mówi.
Mówiłem.
A to chuj w tym czterdzieści dwa.
Jezu. Weź wyłącz ten wiatrak.
Co?
Wyłącz ten wiatrak. Ledwo cię,
Nie, bo kurwa się tu roz... roztopię się. Teraz będę.
ledwo cię słychać.
Niech chociaż ten wiatrak nie wieje w mikrofon.
Mm.
No wróciłem już ten.
O. Nie jest lepiej przynajmniej.
No, ja mam już chyba wszystko. Bym chciał.
No ja potrzebuję powiększony magazynek. Szóstka, szóstka tu leży.
A nie, no powiększone chciałem, kurwa.
Kompensator do umpa przejmę. Szóstkę wezmę, a nie, nie dobra.
Kompensator pytałem, kurwa, do umpa i powiedział nikt, że nikt nie chce.
O kur...
Jebałem.
Zauważyliście, ile mamy ekip? Ile jest?
Nie wiem, a co?
Pięć.
Może być.
Widziałem, piątka w klanie była.
Osobowe. Mało osobowe.
Tactical stocka ktoś chce?
Nie.
Nie.
Ja potrzebuję kompensatory. Kompensator jeden w sumie. Flash hider albo tłumik do snajpery. M K dwanaście tu jest.
No.
A piętro niżej masz, Sławku. Na drugim piętrze masz po lewej stronie szóstkę.
Coś wylądował na tym dachu. Jeden powiększony magazynek mam już dla siebie, nie? Czy jedziemy autem, czy wy będziecie biec z buta, bo ja nie wiem, co mam robić.
Kompensator co znalazłem? Chyba pojedziemy autem. Nie?
A, nie. No, dobra.
Można do sekreta.
No to można. A jakie auto widzisz?
Łaza.
Gdzie jest to, co zaznaczyłeś?
Na niebieskim. Drugie piętro jest...
No tak, no.
Na drugim piętrze masz lu-, lunetę szóstkę. Po lewej stronie. Jak wchodzisz, tu gdzieś powinna być. To jest trzecie piętro, Sławku.
No, no, no. Wiem.
A.
Domyśliłem się już.
Tu jest drugie. M K dwanaście.
M K dwanaście mam.
Dla Sławka, dla Łukasza.
Właśnie jedzie po M K dwanaście, jedziesz?
Jadę.
Jest, jest Luna, dobra, znalazłem. Ej, czekajcie na mnie.
Jadę z wami. Jak mam bolid za taksi, to jadę z wami, chłopaki.
Już ci mówię, gdzie jest. Tutaj.
Kurwa, co z tymi płotkami?
No nie wiem, jakieś niezniszczalne są.
Nie, jak za wolno jedziesz, to się nie zniszczą.
No wcześniej jak graliśmy, jechałem full speedem, rozwaliłem jeden płotek, a na drugim się zatrzymałem w piździec. Po prostu.
No bo już za wolno jechałeś.
Gdzie ile razy mogłeś rozwalić kilka pod rząd?
Możesz przejechać przez wszystkie.
A mnie na drugim zatrzymało po prostu.
Ty mi na blisko zaznaczyłeś, czy daleko to jest?
Na blisko.
Blisko. No. Kababunga.
<laughs>
Tak.
B.
Tak.
Ty, kurwa, jebie.
No zemściłem się, to jebie, co?
I ty te ziemniaki y, przestawiłeś do Andrzeja Rondelka, tak?
Do trzy.
Nie. Ten rondelek jest mój.
Nie jest Andrzeja?
Nie.
Ale przełożyłeś tam.
Tak. To, to moje dzieci tak jebią. Nie nic.
Jadą tu.
Jadą.
Jadą?
Dawajcie do, do auta.
A. No, spierd...
Ja się już skitrałem.
Dobra, to...
Jedźcie, jedźcie, jedźcie.
Niech myślą, że jesteśmy we dwóch tylko.
Oni są gdzieś tutaj.
No, tak.
Na górze. Na górze, na kamieniu. Za kamieniem.
Dobra, hamuj.
Na której? Tu czy dalej?
Dalej.
Ja widziałem, gdzieś przebiega chyba w lewo.
Tam.
Też mają kluczyk z takiego, z takiego wypadku.
No.
No.
W takim wypadku będziemy mieli kolejny secret.
On był tam na kamieniu.
Tam nie widzę, nie mam oczu.
Jest tam.
Trójeczka.
Aha. Dawaj do nas, Łukaszu.
Czemu?
No załatwmy, to jest o... jedna osoba. Musi być.
No dobra, ja przebiegam z innej strony go kurwa trzymać, nie?
No.
Widzisz go?
Tam na daleko.
Jest, jest, widzę go, no.
Widzisz?
Celuje do mnie, celuje do mnie. Tak, jest tam, gdzie zaznaczyłeś.
Do mnie.
Okej.
Zaznacz.
Trafiłem go raz. Trafiłem go dwa razy. Tam jest. Bardzo ładnie.
Ale to nie był sam.
Był sam, od razu zginął.
A, dobra.
Nie miał kluczyka.
To po prostu mógł usłyszeć nas.
No. Tłumik.
To był
Właśnie chciałem podpierdzielić ci, ale mi się nie udało.
Dobra.
Dobra.
To weź podejdź po nas. Zabierzesz nas.
No.
No mieliście swoje auto, co kaman?
Trochę daleko żeśmy odstawili.
No. Ogólnie ja jeszcze muszę tym pomarańczowym autem czterdzieści dwa kilometry przejechać.
Mhm.
Kilometry.
No metry.
Kilometry to nie kilometry.
Dobra. Jeden uj.
Jebłeś tysiąc, tysiąc razy się jebłeś, kurwa, nie jeden chuj właśnie.
Dobra, to tysiąc. O, jedynka.
Raz.
Jedynka tutaj gdzieś.
To z tamtej strony, z prawej.
No.
Mhm.
Z prawej jedynka. No tu błoty. Ja bym chciał jakiegoś killa, kurwa, sobie zdobyć, także...
Ty nie masz?
Nie mam ani jednego.
Ja mam tylko jednego, tak samo.
Ja mam dwa.
Tu po prawej masz, Łukaszu.
Dobrze. Moje...
Tu masz jednego.
Wiem, dwóch jest. Aha.
Trzech jest. Tu masz jeszcze jednego na blisko. To to... Co mi się stało? Wyskoczyłem nagle.
Granata rzucił, granata rzucił, znaczy się nie wyrzucił go, ale
Ile nie? Pingu ma? Ping mam dobry.
Czy on tak, kurwa, się dobrze chowa?
Tu na niebieski masz.
Czekaj, kurwa, bo teraz... Dobra.
miał umpa, nie miał naboi do umpa.
Kurwa, jak się chowa, jebany.
Z tej strony go widać mocno.
No.
A, wszyscy już padli.
Jeszcze da, tam prosto dalej jest jeszcze jeden, jeszcze ktoś.
No. A, widziałem. Tu masz jednego.
To dobra, tam dwóch jest.
No wiem, dlatego idę do tego dalej. Co jest?
Dobra, to ja tego za skałką wezmę sobie.
No, a idę tutaj tego dorwać. Czerwono, na czerwono co był ubrany.
Dobrze, tam nie widziałem. Także. A jest tutaj jeden. Był jeszcze na, na jasno ubrany.
Widzę właśnie. Kroczek go strzeliłem. Rozwalaj go. Tu jest.
Tam masz? Na? Ojej, no.
Zajwałem. O, tu jest jeszcze jeden, dobra. No on broni nie ma, jebany.
<laughs>
Ale...
Ile, jak ty tak tyle killi zrobiłeś już?
Nie wiem, miałem zero, serio, jak jechaliśmy. Ile ty masz? Dobra, będziemy...
No wierzę. Ja mam trzy. I dwie asysty.
Będziemy to, będziemy tobie zostawiać teraz.
Nie, tam. Ja potrzebuję tylko to zrąbane pomarańczowe auto, którego nie mogę nigdzie znaleźć. Więc biorę ten motor, który jest przed nami i jadę szybko szukać sobie auta.
Gdzie jest mój motor?
O, gdzie jest mój motor?
Ty mi się słonko nie zepsuj.
Hmm.
A nie, ty mi się, ty mi się szmato nie zepsuj.
Ja czekaj, czekaj. Już ma koniec zacznij. I słonko nie przeginaj.
No tam. Kolega stoi.
Zatrzymaj się, zatrzymaj mi się. Nara.
Dobra.
Dobra, no. Idę.
Najwyżej za strefę jadę. W dupie to mam.
No dość? A jest tam. Ja trójkę jeszcze przeżyję.
No. No dobra. I zrobiona misja przynajmniej.
M S G, co to jest za broń?
M S G to jest ten, to jest przyprawa.
No.
S M G, S M G siowków to są małe karabinki umpy.
Przecież zabiłem teraz dwóch zumpów, kurwa, nie.
Ja tak sobie.
Na koniec, na koniec ten rundy ci dopiero.
Może to zaliczy?
Tak. Ja to samo miałem przecież. No, że musiałem sobie liczyć specjalnie.
Tu masz tam zrób.
Gdzie?
Na żółtym.
O, widzę. Widzę. No jadę. Najwyżej zginę. O Jezu, jak fajny trik zrobiłem.
A, a nie, to jest.
Stanąłem pionowo autem.
Chyba nikogo nie ma tam.
M G trzy. Biorę. Powiększony magazynek ktoś chce?
Zwykły, czy?
Ja już mam.
To umpa bym przyjął.
No to żeś strzelał?
Nie, to do mnie.
No.
O.
Tylko nie wiem.
Tu za skałką masz, za skałką masz.
No wiem, przeładowuję.
A nie rozumiem. O.
No to masz napierdalacie.
A, już go rozwaliłeś, dobra.
Możesz go dobić sobie.
Kamizelka trójka, jakbyś chciał.
Ja mam jeszcze.
To co, ktoś chce ten zwykły powiększony?
No, nie, potrzebuję już.
Zwykły nie.
Dobra.
Lunetę szóstkę komuś.
Naprawiasz go?
Tak. W taki ładny sposób. Nie, wszyscy mają. Przecież ja wam dałem szóstki.
Tak. Na piętnaście.
Per, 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 per.
Jewcaster, wiesz co to znaczy Jewcaster?
Nie wiem.
Wiesz co jest caster? Casting? Yy, że czarowanie, czarowanie?
No.
Wy, wytwarzanie? Jewcaster.
O.
Wytwórca Żydów.
Weź cicho bądź.
Ma jakieś, to ma jakieś ale do Żydów.
Piątka gdzieś.
Cicho bądź. Przecież ja to nagrywam.
Wszyscy mają ale do Żydów ostatnim czasem. Tam jest, tam jest, tam jest i to jest gracz. Za drzewem jest tutaj.
A, za rzeką jeszcze, dobra.
A nie?
Trafiłem go jeszcze drugi raz. To za rzeką jest nie w strefie? Nie, jeszcze w strefie, dobra.
Za tym drzewem jest?
Nie, nie, w magazynie jest.
Nie, już jest. W magazynie już jest.
A.
Wybieg.
Trafiłem go w łeb.
Ale nie położyłeś go.
Nie, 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 ale go trafiłem na pewno.
Ale i tak w strefie są.
No.
I po tamtej stronie, z tego co słyszę, chyba auto jeździło.
Zaraz gdzieś jeszcze piątka jeździła. Co wiesz tam, Sek?
No właśnie,
Tak, tak.
to mogli być oni.
Jest w tym magazynie.
Tak, cały czas. Dobra, teraz ja się przesuwam.
Cały czas się próbuję z niego wynurzyć, tak jakby kurwa coś przed kimś się... Przed kimś się no.
Chował. Ja bym podjechał tam już C cztery podrzucił i w dupie miał.
Próbuję mnie wyczaić. Możliwe, że... Możliwe, że próbuję...
Dojrzeć. O, strzelają.
O!
O jest, wychylił się z drugiej strony. Nie żyje.
Leży!
Jedynka to była.
Zginął, to było
Auto za nami. Auto za nami.
piątka będzie.
Sławku, dawaj.
Jedźcie, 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 jedźcie.
W drugą stronę strefy.
Gdzie my jedziemy?
Gdzie wy jedziecie, Adam?
Jakoś muszę nabrać prędkości, żeby wjechać pod górkę.
Tutaj ktoś biegnie po mnie.
Tam jest. Tam są.
Czeka.
Tam, tam było auto. Szok, tam się uś...
Aha.
Auto zniknęło przed chwilą.
Po to dobijać? Mi się wydawało. Wiecie, gdzie on jest?
Nie.
Na niebieskim?
Na niebieskim za tą górką widziałem, jak auto odjeżdżało.
Ja nie. On to pewnie na ten, na zrzut pojechał.
No.
Albo w Harrym Potterze siedzą tutaj.
Nie. Mówię ci. Tu jest. Na niebieskim.
Dobrze, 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 dobrze. O mnie nie wiedzą. Dwóch jest. Położyłem?
Już wiedzą.
Dwóch.
Dwóch leży.
Trzeci jeszcze jest.
Dwóch leży. Wiem.
I musi być tam gdzieś za kamieniem.
Jednego zabiłem. Jednego zabiłem, tam na niebieskim podnoszą się, a ten nie żyje. Jeden. Czyli dwóch zostało. Aha, dwóch, no tak. Patrz, ile już zostało osób.
No.
Uważaj tam sobie, bo dwóch jest. Jeden. Uważaj sobie, bo jeden został.
A, rzucił mi granata.
Czekaj. Lecę.
Tak, cofnij się za tą skałkę tu na dół.
Tu jest gdzieś.
Pod tobą jest.
Tak.
No bo pode mną jest, czekaj, to ja też. C cztery.
Cofnij się, ja z góry go będę patrzył.
A.
A, można i tak. Dobra, można i tak.
Mhm.
Tak yy, będzie też, też akceptowalne.
Aha. C cztery. O!